Witam wszystkich. Nazywam się Damian Walesa, jestem dyrektorem oddziału Centrostalu Kieleckiego w Pabianicach. Zapraszamy wszystkich serdecznie do zakupów do naszego oddziału. Kilka słów o lokalizacji, oddziale i o naszej działalności. Oddział jest praktycznie położony w centrum Polski, z super dojazdem do S18 i autostrady A1, kilka kilometrów do granic miasta Łodzi. Zaletą takiego skomunikowania jest również świetny dostęp do nas. Praktycznie pomijacie Państwo korki i przejazd przez miasto, robiąc u nas zakupy. Posiadamy halę, która ma około 2800 m2 z czterema suwnicami pięciotonowymi.
Całość materiału, który handlujemy, jest składowany na zakrytej hali. Mamy materiał około 1000-1200 ton na hali, w zależności od danego miesiąca. Magazyn centralny znajduje się w Kielcach, na który mamy do dyspozycji dla wszystkich naszych klientów około 10 do 12 tysięcy ton od ręki. Praktycznie jakiekolwiek zamówienie klienta jest realizowane w ciągu maksymalnie około 3, 4, 5 dni. Posiadamy również piły do cięcia materiału pod zamówienie klienta. Dodatkowo również naszą przewagą konkurencyjną jest posiadanie gilotyny do cięcia blach. Gilotyna tnie w blachy nawet do 12 mm.
Naszą jedną główną zaletą jest bardzo szeroki asortyment. Praktycznie posiadamy w ofercie właściwie większość wyrobów stalowych, począwszy od blach, poprzez pręty, pręty ciągnione, pręty okrągłe, pręty gorąco walcowane, kształtowniki zimno gięte, gorąco walcowane, jak również oczywiście i rury też w szerokim asortymencie. Dla większości klientów jest to, że praktycznie w jednym miejscu można skompletować sobie całe swoje zamówienie. Posiadamy również własne środki transportu, 3 samochody, którymi dowozimy, o ile to jest takie życzenie klienta, materiał w uzgodnionym terminie. Ewentualnie można do nas podjeżdżać z własnym środkiem transportu i odbierać materiał bezpośrednio z magazynu. Obsługuje Państwa świetna ekipa. Mamy zespół świetnych handlowców i świetnych pracowników magazynowych. 5 osób w dziale handlowych. Są to osoby, które mają olbrzymie doświadczenie, olbrzymią wiedzę w zakresie handlu stalą i praktycznie praca to jest pasja, a nie obowiązek w naszym przypadku. Mamy pracowników, którzy pracują u nas od samego początku istnienia oddziału, to jest od 2005 roku, co jest też jakimś sympatycznym elementem, bo świadczy o jakiejś stabilizacji firmy, jakiejś takiej dosyć, powiedziałbym, przyjaznej atmosferze w pracy. Jeszcze raz wszystkich Państwa serdecznie zapraszamy do zakupów do nas, do naszego oddziału. Naprawdę panuje u nas sympatyczna, rodzinna atmosfera. Zapraszamy do polubienia naszej strony internetowej i strony facebookowej Centrostalu. No i cóż, i mam nadzieję do zobaczenia.